Cześć, witajcie na kanale SZUSZ. Dzisiaj będzie haul, będzie haul ubraniowy. Wyjeżdżam niedługo na, na wakacje i pokażę Wam teraz moje małe zakupy ciuchowe. I przechodząc od razu do rzeczy, pierwszy sklep H i M. I powiem Wam tak, tak dawno nie kupowałam shortów, bo mam ich trochę w swojej szafie, ale potrzebowałam czarnych shortów i po prostu masakra. E, skusiłam się na shorty w Zarze, to były w ogóle białe shorty, bo chciałam albo białe, albo czarne, takie bardziej eleganckie do żakietu. I kupiłam najpierw shorty w Zarze, które kosztowały chyba sto siedemdziesiąt czy tam nawet dwieście złotych, ale przyniosłam je do domu i mówię, no nie, nie wygląda to dobrze, oddałam je. I tak się nachodziłam, słuchajcie, wszystkie shorty teraz są tak maksymalnie tutaj krótkie w kroku i wycięte z tyłu na pośladkach, że no nie, to nie jest mój styl i po prostu wszystkie te shorty, ja znowu tak, mam, tutaj mam wąską talię i mam dużą różnicę między tutaj talią a biodrami. I jak nawet znajdowałam coś, co było y, tutaj niżej y, dobre, to po prostu w talii mi one wisiały, więc po prostu masakra. Ale w końcu znalazłam w H i M zwykłe shorty, te, które takie są co roku za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I po prostu, słuchajcie, ja normalnie mam rozmiar trzydzieści sześć w H i M, gdzie ten rozmiar to jest takie trzydzieści osiem w Zarze, tak? Bo one są mocno, y, mocno zaniżone moim zdaniem, no ale okej. Okay. I po prostu wzięłam sobie czterdziestkę, która mi się zrobiła takimi biodrówkami. Czego ja nie, nie lubię w, w jeansach, ale w shortach mi to nie przeszkadza, bo i tak się je nosi do bikini, także nie ma problemu. Albo do jakichś dłuższych koszulek. Więc kupiłam sobie rozmiar czterdzieści i one po prostu mi się e, niżej trzymają na biodrach, ale przez to są tutaj y, bardziej zakrywają pośladki i troszkę niżej zakrywają krok. Do tego y, mają szersze tutaj nogawki. Ja, słuchajcie, nie mam jakichś potężnych ud, raczej mam, może teraz mam bardziej umięśnione nogi, bo y, ćwiczę na siłowni, ale zawsze byłam takim, wiecie, patyczakiem bez tyłka, gdzie po prostu plecy, tyłek, wszystko <laughs> równo z tyłu. Teraz może mam trochę więcej tych kształtów, ale generalnie, słuchajcie, zakładam wszystkie te spodenki i one są bardzo dopasowane tutaj, a to nieładnie wygląda, bo jednak nogi wyglądają smukle i biodra i pupa i wszystko, jak w shortach, szczególnie takich krótkich, mam szerszą nogawkę. I po prostu ja nie wiem, co to jest, ale wszystkie są takie mega, w ogóle te spodenki strasznie krótkie, strasznie obcisłe. To nie wygląda dobrze, to nie wygląda elegancko, to nie wygląda ładnie, nawet w shortach, które z założenia są um, no takie casualowe, ale no to nie wygląda apetycznie, taka, wiecie, taki odsłonięty poślad, to nie jest coś, co ja lubię. Także jeżeli e, macie podobne podejście jak ja, to spróbujcie sobie po prostu kupić coś, e, rozmiar czy dwa rozmiary większe i i wtedy <laughs> będzie lepiej. Kolejna rzecz to bikini. Ja mam, e, i tak, pro, problem jest taki, że ja mam duży biust. Generalnie pamiętam, w zeszłym roku była mega kmina pod moimi filmami, jak e, zobaczyliście mnie w kostiumie kąpielowym, była mega kmina, że sobie e, zrobiłam sztuczne piersi, co generalnie uznam za komplement i też czasami w życiu laski się mnie pytają, czy, czy ja mam zrobiony biust. Nie, nie mam, mam naturalnie e, duże i z tego wynika ładne piersi. Chociaż pewnie tutaj zaraz się posypią komentarze, ale co tam? <laughs> Na pewno będzie jakaś dyskusja pod filmem, nieważne. W każdym razie ja mam po prostu bardzo duży biust, nie chodzę w jakichś takich dużych dekoltach, nie pokazuję wam się, nie wiem, właśnie nie, nie odsłaniam, jakoś nie eksponuję tego biustu. Dlatego też może część ludzi e, tak na to reaguje, że po prostu dla nich to jest taka, e, taka zmiana, kiedy widzą mnie z tym dekoltem. W każdym razie mam duży biust i na przykład nie mogę sobie kupować czy kostiumów, czy bielizny w Intimissimi, bo tam są malutkie te rozmiary. Do niedawna też było tak, że właśnie w jakimś H i M to tam była miseczka chyba C największa i też te staniki um, no nie były na mnie dobre. I teraz idę do H i M i patrzę, są kostiumy kąpielowe, a tam e, miseczka D i nawet widziałam chyba miseczkę E, także brawo H i M. I teraz tak, ja szukałam, słuchajcie, kostiumu kąpielowego, który będę mogła nosić pod um, na przykład jakieś przezroczyste bluzki, albo pod, y, mam sukienki, które, wiecie, są tutaj tak wycięte i na plecach i no a stanik nie będzie, zwykły stanik nie będzie dobrze, y, dobrze pod tym wyglądał. Te wszystkie kombinowane staniki z y, odkrytymi plecami też są fajne, ale dla dziewczyn z mniejszym biustem, u mnie to nie działa. Bardotki to już w ogóle, staniki bez ramionczek w ogóle, więc ja albo noszę sukienki bez bielizny, jeżeli się da, <laughs> tak, jeżeli nie są jakieś za bardzo przezroczyste, powycinane i tak dalej, albo noszę pod nie bikini. I mam kilka takich e, białych rzeczy, do których fajnie by wyglądało coś gładkiego, czarnego. I znalazłam taką górę od kostiumu. I ona wygląda trochę jak, e, jak biustonosz, bo normalnie ma fiszbiny, jest tutaj delikatnie usztywniana, wiązana na karku, no i z tyłu na plecach, <laughs> wiadomo. Także to, to jest takie bardzo klasyczne, proste bikini, czarne i będzie fajnym kostiumem, ale też fajnie będzie wyglądało pod coś, bo nie będzie to jakiś taki, wiecie, sportowy kostium w kwiatki czy coś, ale właśnie będzie go można założyć, nie wiem, czy pod jakiś um, kombinezon z wyciętymi plecami, czy kieckę z wyciętymi plecami, czy niektóre sukienki po prostu tutaj są bardzo mocno wycięte i, i też tutaj żadna bielizna dobrze nie wygląda, a jak będzie wystawał kostium na wakacjach, to będzie ok. Także właśnie udało mi się go znaleźć. To był ostatni, jaki znalazłam w rozmiarze z miseczką D. I góra kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
I do tego oczywiście dół. I wybrałam też takie zupełnie najprostsze e, majtki, które wyglądają e, trochę jak bielizna, zupełnie proste, tylko tutaj są wycięte na boku. Też ja nie, nie znoszę mm, bikini, e, tych dołów od bikini, które są tutaj generalnie bardzo wąskie i na pupie też są bardzo wąskie i czasami po prostu jak oglądałam te majtki, nie byłam w stanie stwierdzić, co jest przodem, a co tyłem. I mówię, nie, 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 to też nie jest coś, w czym ja się komfortowo czuję. No nie, nie, po prostu nie uważam, żeby to było <laughs> smaczne. Przepraszam, jeżeli, nie wiem, kogoś to urazi, ale ja po prostu um, takich kostiumów nie lubię. I ten dół kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, także cały kostium kosztował stówkę. Także okej, dobra cena. Teraz Vero Moda. Mm. W Veromodzie kupiłam po prostu czadową, czadową bluzę, która tak mi się podoba, jest tak w moim stylu i wiem, że po prostu będę miała um, z niej tyle noszenia, użytku, pożytku i wszystkiego. I to y, była bluza w Veromodzie, ale to był outlet Veromody. I to jest hmm, marka, która się nazywa Ambika Made in Italy, więc nie wiem, czy oni po prostu mają jakieś inne brandy, nie mam pojęcia. Um, I tutaj też jest Ambika Made in Italy i niby tu jest cena czterdzieści euro. Nie wiem, kosztowało to sześćdziesiąt złotych. Dokładnie e, sześćdziesiąt złotych, pewnie nie zobaczycie tak daleko. I to jest taka bluza szara w moim ulubionym kolorze. I postaram się Wam pokazać, o co chodzi. <laughs> Ja uwielbiam wszystkie takie tego typu narzutki na lato. I tak, ma, tutaj ma podwijane rękawy na guziczki. A pod spodem ma tutaj tak jakby jedną warstwę. Widzicie? I tutaj drugą taki kołnierz. I to można sobie różnie układać. O, to nawet można by, nie wiem, można sobie zawiązać. Tutaj macie tą drugą warstwę. I czadowa jest ta bluza, taka tutaj wisząca. Ja po prostu uwielbiam coś takiego i zawsze, e, kiedy mam takie bluzy czy swetry, to mam z nich bardzo duży pożytek e, i bardzo dużo z nich korzystam. Także e, to i kolor, i w ogóle, nie wiem, materiał i to, to taka ciekawa struktura, po prostu mega, bardzo mi się to podoba. Właśnie to jest taki mój styl, e, biała koszulka, coś na tutaj, <laughs> coś narzucić na siebie, do tego para shortów i ja już jestem ubrana, szczęśliwa i wszystko jest ok. I ostatnia jeszcze rzecz, którą kupiłam, to jest pasek. I to jest pasek a, O, i nie zauważyłam, wiecie co? Odłazi tutaj, pewnie będzie odpryskiwać ta farba, ale co tam. Nie był drogi, to jest skórzany pasek z prawdziwej skóry, nabijany takimi ćwiekami. I szukałam tego bardzo długo, czegoś takiego, żeby to nie były takie zwykłe, tradycyjne ćwieki, ale jednak żeby miał taki um, rockowy pazur. I on też bardzo fajnie będzie wyglądał właśnie do shortów. Jak będę chciała je jednak nosić wyżej w talii, to mm, będzie fajnie wyglądał. No i też do jeansów, bo tak jak już Wam mówiłam chyba w jakimś lookbooku albo haulu, że nie wiem, co się dzieje z jeansami, ale teraz jak kupuję jeansy, to po prostu po tygodniu noszenia one są takie duże i na tyłku są obcisłe, a tutaj w talii po prostu mi zlatują z tyłka i są za szerokie i zawsze je muszę nosić z paskiem. A potrzebowałam nowego paska właśnie do takiego, <laughs> do takich celów, więc um, taki pasek trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt bardzo, bardzo mi się podoba. Jeszcze zapomniałam Wam pokazać jedną rzecz, którą Wam teraz <laughs> tutaj drogą montażu wkleję. To zakupy w Calzedonia i leginsy. Mm, zobaczyłam ją u mojej koleżanki i po prostu się zakochałam, bo to są leginsy, które trochę wyglądają, oj, pogniotę się niestety, które trochę wyglądają jak skórzane spodnie na nogach. E, tutaj mają gumkę, ale nie są jakieś bardzo wąskie, są e, troszkę szersze na dole. E, także to nie są takie leginsy, które wiecie, jakoś tam łydkę nam mega obciskają i to jakoś dziwnie wygląda, tylko fajnie, sushi możesz tutaj, no. Fajnie, e, fajnie wyglądają na nogach, trochę jak takie mega obcisłe, dopasowane rurki skórzane, więc bardzo fajny efekt. No oczywiście fajnie bardzo wyglądają na pupie, bo tak ładnie się tutaj opinają. I kosztowały, słuchajcie, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja kiedyś już miałam takie chyba ze Stradivariusa albo z H i M, nie pamiętam, ale to były takie zwykłe, wiecie, lajkrowe leginsy. A te wyglądają naprawdę, naprawdę czadowo na, na kimś. Nie wyglądają jak jakiś lateks, lajkra czy coś takiego, tylko właśnie jak wygl- wyglądają jak jakieś takie z cienkiej skóry spodnie. Na pewno mnie zobaczycie w jakimś outficie, bo uważam, że są mega sexy, mega kobiece i do tego też e, te wszystkie leginsy z Calzedonii fajnie tak e, tyłeczek opinają, że nie wygląda to jakoś tak e, obleśnie, <laughs> ani z, zbyt sexy, wiecie, e, tak jakoś perwersyjnie, tylko naprawdę tak ładnie, apetycznie to wygląda i z przodu też dobrze to wygląda, a to też jest ważne, żeby leginsy też z przodu <laughs> dobrze wyglądały, żeby to nie było jakieś takie, co ona tam ma, tak? Także spoko, um, Zobaczcie sobie, też były takie czarne ze wstawkami skórzanymi, skórzanymi, e, jakieś e, takie jeansopodobne. Tak, także um, polecam Wam, jeżeli szukacie fajnych leginsów, to odwiedźcie sobie Calcedonię, także mm, to jeszcze były te leginsy. I to już by było wszystko, co miałam, tam, co miałam Wam do pokazania. Ja już uciekam, trzymajcie się ciepło.